Zadaj sobie te 4 pytania, aby dowiedzieć się, czy jesteś z odpowiednią osobą. Zapraszam na film. Pytanie pierwsze, czy odczuwasz pociąg fizyczny do tej osoby? Zaczynam wymienianie od tego punktu, ponieważ nawet jeżeli pozostałe będą nam się zgadzały idealnie, będzie nam wychodziło, że to jest dla nas perfekcyjny partner czy partnerka, to jednak bez tej chemii między dwiema osobami zawsze dużym wyzwaniem będzie zbudowanie takiej naprawdę satysfakcjonującej relacji na wysokim poziomie. I może to zacząć troszkę wyglądać tak, jak obserwujemy w starszych pokoleniach, często gdzieś tam pokoleniach naszych rodziców, gdzie żyją troszeczkę ze sobą jak współlokatorzy. Niby są razem, niby odchowali dzieci, niby to się trzyma, tak, wszystko, ale jednak brakuje trochę już tej czułości, nie ma tych przytulasów, nie ma tych buziaków, nie ma tej iskry w tym związku, że tak to ujmę. I jeśli chcesz uniknąć tego scenariusza w długim terminie, to jednak w tym koktajlu miłosnym musi się znaleźć ta szczypta namiętności i nutka pożądania, jak to wróżka chrzestna tworzyła. Trudno jest zbudować długoterminową i w pełni satysfakcjonującą relację z kimś, do kogo nie odczuwamy chociaż odrobiny pożądania, odrobiny chęci zbliżenia się fizycznego, ponieważ koniec końców jesteśmy istotami seksualnymi i jest to dla nas jedna z podstawowych potrzeb do spełnienia w związku. Ale tutaj zaznaczę jedną rzecz, to znaczy przestrzegam przed zbyt pochopnym wyciąganiem wniosków o tej chemii czy jej braku na początkowym etapie relacji. Jeżeli spotykamy się z kimś na pierwszej, drugiej, trzeciej randce, to na początku może być troszkę nerwowo, może wejść jakiś stres, możemy nie pokazać się z odpowiedniej strony i przez to będzie nam się wydawało, że osoba, z którą się spotykamy, nie jest w naszym typie, tak, że nie ma tej chemii, ale to może być przykryte przez ten właśnie stres, o którym wspomniałem. Bo gdy mówię o chemii między dwiema osobami, o tym pociągu fizycznym, to nie mówię tylko o wyglądzie zewnętrznym. Czasem zachowanie osoby, a nawet często zachowanie osoby powoduje, że ona rośnie w naszych oczach albo maleje. I tyczy się to bardziej kobiet niż mężczyzn, to znaczy mężczyźni oceniają o wiele bardziej kwestię wyglądu zewnętrznego i potrafią stety lub niestety przebaczyć kobiecie dużo złych zachowań albo takich niepociągających zachowań, nazwijmy to, ponieważ jest bardzo ładna, tak, to, że zachowała się w ten czy taki nieatrakcyjny sposób, nie będzie dla nich aż tak istotne. Natomiast u kobiet jest troszeczkę odwrotnie, to znaczy wygląd też jest dla nich istotny oczywiście, ale jeżeli spełniasz jakieś tam minimalne wymagania, powiedzmy, minimalne kryteria dla kobiety, to potem ona będzie głównie patrzyła na to, jak ty się zachowujesz, jak się prowadzisz i tutaj możesz bardzo wiele wygrać u kobiety. Więc wiadomość dla kobiet jest taka, że jeżeli spotykacie się z mężczyzną, który wydaje wam się bardzo w porządku, ma wiele dobrych cech, ale jednak nie czujecie tej chemii, to dajcie mu jeszcze troszeczkę czasu, nie spieszcie się. Może to wynikać z tego, że jest nerwowy, że jest zestresowany. Może warto dowiedzieć się, jak on zachowuje się w takim swoim bardziej naturalnym środowisku, gdy jest ze znajomymi na przykład. Może to, że spotyka się z tobą sam na sam, powoduje, że ma troszkę bardziej, powiedzmy, splątany język i jest mu ciężej wyrazić siebie, ponieważ się zwyczajnie stresuje. A wiadomość dla mężczyzn jest taka, że kobiety bardzo cenią, gdy mężczyzna czuje się swobodnie we własnej skórze, czyli na spotkaniu z kobietą Widać, że nie jest kimś innym, tylko po prostu normalnie wyraża siebie, zachowuje się tak, jakby się zachowywał z kolegą, z którym jest na spotkaniu, na piwie na przykład. I jeżeli będziecie potrafili taki poziom zachowania osiągnąć, to wasza ta naturalna atrakcyjność wyjdzie i wtedy ta chemia, można powiedzieć, w magiczny sposób się pojawi, bo bardzo często brak chemii to jest nic więcej jak to, że mężczyzna nie potrafił poprowadzić relacji w odpowiedni sposób, nie potrafił kobiecie przedstawić się jako pewny siebie mężczyzna, konkretny, który popycha relację do przodu, ale też robi to w sposób taki skalibrowany do tego, do czego nakazuje kontekst sytuacji, że kobieta czuje, że kobieta jest gotowa na pocałunek, że kobieta jest gotowa na dalszy krok i tak dalej, i tak dalej. I potrafi ten romans eskalować. Pytanie drugie, czy spełnianie swoich potrzeb w tej relacji przychodzi Ci z łatwością, czy może jest dla Ciebie trudne? Jest to bardzo istotne pytanie, ponieważ skłania nas do refleksji o tym, jak rozumiemy się ze swoim partnerem, partnerką, jak dobrze się komunikujemy, jak przekazujemy swoje potrzeby, jak ta druga strona odbiera nasze prośby i czy je słucha, czy ich słucha, czy je spełnia, ale również zwraca nam uwagę na to, jak obie strony rozumieją uszczęśliwianie partnera, partnerki w związku. Jest taka stara książka Pięć języków miłości, na pewno wielu z Was o niej słyszało, gdzie wymienione są różne kategorie potrzeb, jakie możemy mieć w intymnej relacji. Jest tam wymienione jakościowe spędzanie czasu, czyli takie, gdzie nasza uwaga jest skupiona na sobie, a nie, że jesteśmy w jednym pomieszczeniu, a każdy robi coś innego. Jest tam oczywiście wymieniona intymność fizyczna, jest również prawienie komplementów, czyli jakieś czułe słowa. Jest tam również robienie dobrych uczynków, jakichś gestów, typu na przykład zrobienie kanapek partnerowi, partnerce, może posprzątanie w pokoju, umycie auta, tego typu rzeczy. Jest również tam dawanie prezentów. I może być tak, że jesteśmy w związku z osobą, która nas bardzo kocha i chce nas uszczęśliwiać, ale przekazuje tą miłość w zupełnie niekompatybilny dla nas sposób. To znaczy, może być to na przykład partner, który robi dla nas dużo dobrych uczynków, takich gestów typu pomalowanie ścian, wyremontowanie kuchni, naprawienie czegoś. I są to oczywiście miłe dla nas rzeczy, ale my przyzwyczailiśmy się, że na przykład miłość przekazuje się poprzez jakościowe spędzanie wspólnie czasu. I kiedy mężczyzna robi dla nas te rzeczy, są dla nas oczywiście miłe, ale wolelibyśmy, żeby ten czas zainwestował na po prostu bycie z nami, na pójście gdzieś razem, pójście na spacer, na porozmawianie o życiu i spędzenie takiej jakościowej na przykład godziny na rozmowie o różnych sprawach i zbliżeniu się do siebie w ten sposób. I to jest jedna z trudności w spełnieniu swoich potrzeb w relacji, jaka może wyniknąć, gdy osoby wywodzą się z różnych środowisk, powiedzmy, i mają różne wzorce wychowania i właśnie przekazywania tego uczucia drugiej stronie. I tutaj wchodzi kwestia komunikacji, umiejętności przekazania drugiej osobie, jakie są nasze potrzeby, ale w taki sposób, żeby ta osoba nie poczuła się urażona, że robi coś nie tak, że robi coś źle, tylko przekazanie jej, że doceniamy, że robi to i tamto dla nas. Natomiast czulibyśmy się w pełni usatysfakcjonowani, w pełni szczęśliwi, gdyby Zamiast poświęcać czasu na to, poświęciła ten czas na wspólną rozmowę, na spędzenie razem czasu. I może zdarzyć się tak, że większość tych trudności wtedy zniknie, bo po prostu zniknie to nieporozumienie, z którego wynikało to, że nasze potrzeby nie były spełniane, ale może być też tak, że partner nas zupełnie nie rozumie, zupełnie porozumiewa się w innym języku niż my, albo nawet nie wykazuje jakiejś takiej chęci do tego, żeby się z nami komunikować, żeby spełniać nasze potrzeby. I nie chodzi o to w relacji, żeby każda nasza potrzeba została spełniona w każdym momencie, gdy sobie tego zażyczymy, ponieważ jest to niewykonalne. Czasem partner czy partnerka po prostu nie mają siły czy czasu, żeby w danym momencie coś dla nas zrobić i musimy wtedy pójść na kompromis. Natomiast główną rzeczą, jaką powinniśmy zrobić, to zwracać uwagę na taki ogólny trend, jaki występuje w relacji. To znaczy, czy osoba, z którą jesteśmy, zwraca uwagę na nasze potrzeby, jest zainteresowana spełnianiem tych potrzeb. Na przykład chcesz wspólnie spędzić czas ze swoim partnerem i on ci mówi, że w ten weekend niestety nie może cię nigdzie zabrać, bo jest zajęty, ma dużo obowiązków, ale zabierze cię gdzieś w przyszły weekend. Ty mówisz ok i przychodzi ten przyszły weekend i on cię faktycznie gdzieś zabiera, faktycznie włożył wysiłek w to, żeby coś zorganizować, żebyście fajnie spędzili razem czas. Natomiast jeśli trend występuje w drugim kierunku, czyli zwracasz uwagę partnerowi, że może byście gdzieś wyszli na miasto, spędzili razem czas, a on za każdym razem ma jakieś wymówki, że ma dużo obowiązków, że nie ma czasu, że nie ma siły, no to wskazuje to niestety na niepokojącą sytuację, gdzie nie wykazuje chęci, żeby spełniać twoje potrzeby, żebyście byli ze sobą bliżej. I tutaj już ta sytuacja wymaga co najmniej rozmowy i przemyślenia tego, na czym ta relacja stoi. Efektywna komunikacja to sztuka, która udaje się w stosunkowo niewielu związkach. Jeżeli Wam udało się doprowadzić do trwałej zmiany na lepsze w swojej relacji dzięki konstruktywnej rozmowie, to zachęcam do podzielenia się tym w komentarzu. Pytanie trzecie. Czy Wasze style życia są kompatybilne? To pytanie jest w dużym stopniu powiązane z pytaniem drugim, to znaczy głównie rozchodzi się o to, czy wasze style życia są na tyle kompatybilne, że nie przeszkadzają w spełnianiu waszych potrzeb w tej relacji. Załóżmy na przykład, że mężczyzna w ramach swojego hobby jest muzykiem, gra w zespole rockowym na gitarze, bardzo dużo czasu spędza na próbach, jeździ na koncerty i tak dalej, a z kolei kobieta w tej relacji niezbyt jest zainteresowana muzyką, nie lubi rocka i na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że są w takim razie niekompatybilni, nie pasują do siebie, ale to wcale nie musi być prawdą. Kwestia główna, o jaką się rozchodzi, jest to, czy kobieta dalej czuje się spełniona w tej relacji, to znaczy, czy dalej spędzają na tyle czasu ze sobą, dalej potrafi zarezerwować dla niej mężczyzna swój czas na tyle, że ona jest z tego usatysfakcjonowana, albo czy robi dla niej jakieś inne rzeczy, które powodują, że ona jest po prostu w tej relacji szczęśliwa. Więc wyznacznikiem nie powinno być to, czy macie wspólne zainteresowania, tylko czy jesteście w stanie efektywnie spełniać swoje potrzeby w tej relacji mimo różnych zainteresowań. Bo jeżeli te zainteresowania są wspólne, to wtedy oczywiście o wiele łatwiej jest dużo jakościowego czasu spędzać na przykład Na wspólnym hobby, na wspólnej pasji, tak? Natomiast jeżeli tego nie ma, to nie wyklucza to udanej relacji. I tu znowu możemy zahaczyć o punkt drugi, gdy zastanawiamy się, co w sytuacji, gdy to hobby mężczyzny, które nie jest zupełnie w obszarze zainteresowań kobiety, zaczyna mu zajmować na tyle dużo czasu, że kobieta zaczyna czuć się z tym niekomfortowo, że faktycznie mężczyzny długo nie ma w domu, ona by chciała spędzić z nim troszkę więcej czasu i wtedy muszą dojść do porozumienia, muszą porozmawiać, muszą zobaczyć, czy są w stanie spełniać swoje potrzeby efektywnie, obie strony, tak? Jeżeli są w stanie, to fajnie, jeżeli nie, no to niestety trzeba się zastanowić, czy te style życia faktycznie mogą być troszeczkę niepasujące do siebie, niekompatybilne. Pytanie czwarte, czy macie tę samą wizję przyszłości? To pytanie to w głównej mierze pytanie o wspólne wartości, to znaczy, czy chcecie tych samych rzeczy od życia. Jeżeli jedna strona chce założyć rodzinę i druga również chce założyć rodzinę, no to mamy już fajny fundament pod to, żeby coś dalej budować. Jeżeli zgadzają się też odpowiedzi na poprzednie pytania, jakie sobie omawialiśmy, no to już w ogóle super. Natomiast jeżeli mamy sytuację, gdzie jedna strona mówi, że chce zakładać rodzinę, a druga mówi, że chce podróżować po świecie i w ogóle jej dzieci nie są w głowie teraz, czy w ogóle może nigdy nie będą, no to mamy już problematyczną, bardzo problematyczną sytuację od samego początku i właściwie powinno być to dyskwalifikujące te relacje, jeżeli jedna ze stron szuka kogoś na stałe i chce tą rodzinę zakładać. No to nie powinna się wiązać z kimś, czy w ogóle właśnie budować czegoś z osobą, która tego zupełnie nie chce. Nawet jeżeli musi zrezygnować z tego, co czuje obecnie, bo najczęściej pakowują się ludzie w takie sytuacje, ponieważ skupiają się na tym, co czują obecnie. Teraz czują motylki w brzuchu, teraz jest fajnie, ta osoba mi się teraz podoba, super się z nią czuję, super się z nią bawię, więc zrzucam na bok, ignoruję takie rzeczy właśnie jak brak wspólnej wizji przyszłości, a skupiam się na tym, że teraz jest świetnie. Więc bardzo istotne jest i równie kluczowe jak poprzednie pytania, które sobie omawialiśmy, jest kwestia wspólnych wartości, wspólnej wizji przyszłości. Głównie właśnie takie rzeczy jak rodzina, to czy chcemy ją zakładać, czy nie chcemy, może takie rzeczy jak kwestia przeprowadzki, czy widzimy się na przykład jako mieszkaniec tego miasta przez kolejne 20-30 lat, czy mamy w planach przeprowadzkę gdzieś za granicę i tam układanie sobie życia. Tego typu rzeczy są bardzo, bardzo istotne do przegadania i zrozumienia u drugiej osoby, zanim się wpakujemy w jakąś długoterminową relację. Więcej o lekceważeniu kwestii wspólnych wartości i dlaczego związki się nie udają dowiecie się w tym filmie, a ja zapraszam Was również do pisania na kontakt@juliankarpiuk.pl, gdzie odpowiem na Wasze pytania o randkowaniu, związkach i komunikacji z partnerem, z partnerką. Trzymajcie się, cześć!